To dalej rozwijać. Dziękuję.
Następnym mówcą pan Marek Henryk Migalski. Jedna minuta.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowny panie premierze, ja nie mam zamiaru pana obrażać, bo pan na to nie zasługuje. Ale mam zamiar pana krytykować, bo pan sobie też na to zasłużył. Dlatego, że ja nie mam takiego przekonania jak pan, że ta prezydencja była taka dobra. Dlatego, że wiemy o tym, że na przykład polska prezydencja była krytykowana przez Amnesty International za brak skutecznej polityki na Białorusi. Jacques Delors mówił o tym, że jest ignorowana. Ja w przeciwieństwie do Marka Siwca uważam efekty szczytu Partnerstwa Wschodniego za niewystarczające, za niesatysfakcjonujące.
Bo
Dobrze, ale proszę mi wobec tego wtedy, panie przewodniczący, doliczyć dziesięć sekund. Również uważam, że ostatni szczyt w Brukseli no tak naprawdę nie spowodował, że mamy do czynienia z Europą dwóch prędkości, ale właściwie dwóch kierunków, panie premierze, i pan wybrał w moim przekonaniu zły kierunek. Pan trochę wygłosił dzisiaj takie przemówienie, o którym Martin Schulz powiedział, że rzeczywiście mogłoby się podobać wszystkim, również, że mógłby pan zostać zapisany do socjaldemokratów. To nie jest pochwała, dlatego że jest pan liberalnym konserwatystą, powinien być pan taką osobą i powinien pan bronić takich wartości w, w Europie. I mam takie wrażenie, że to przemówienie, które pan wygłosił, było tak, jakby pan zaczynał tę prezydencję. Znaczy, a nie rozliczał się. Gdyby pan wygłosił takie przemówienie pięć miesięcy temu, ja bym to zrozumiał, ale dzisiaj pan powinien przyjść z tym dokumentem. Panie premierze, to jest dokument priorytety polskiej prezydencji. Trzy priorytety.
kolego, czas minął. Jest pytanie niebieskiej kartki do pana. Zgadza się pan?
Zaraz, oczywiście, zaraz, zaraz bardzo chętnie oczywiście odpowiem.
Doskonale.
Myślałem, że się pan rozliczy z tych priorytetów, że na tym będzie polegać pana dzisiejsze przemówienie, że pan pokaże, co zrobiliśmy, co nie.
Pan Lisek. Pan Lisek zadaje pytanie. Bardzo proszę, kolega Lisek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowny panie pośle. Ja chciałem zapytać, dlaczego pan poseł nie wsłuchuje się w to, co o Partnerstwie Wschodnim mówią przywódcy Partnerstwa Wschodniego. Wczoraj prezydent Saakaszwili chwalił Polskę za aktywność w ramach Partnerstwa Wschodniego i chwalili Polskę przywódcy wszystkich państw. Dlaczego pan poseł